Tak to ja się nie bawię. Wymyśliłem coś na to. Ale pierw zbiorę item, który jest w tym budynku. Na budynku. Okej, było. Dobra, mam. Ja nie zginę raczej. Raczej. Ciężko trafić. Ciężko mi. Ale kurwa fart, aż w szoku jestem. Jeszcze tak nie miałem chyba. Jeszcze szczęścia w tej grze nie miałem. Od samego początku gry drę ryja na to, że jest przerąbane, że jest niezła masakra, że się nie da tego opanować, ale trudno, gramy dalej. No nie można tak po prostu sobie zakończyć gry. Widzicie, co wymyśliłem? Dodatkowym zadaniem jest zestrzelenie tego gówna, co tutaj lata i ja właśnie to zamierzam zrobić. W stu procentach wykonam tą pieprzoną misję. Frajer. Ostatecznie, że tak powiem. I wykonałem zadanie i frajer zginął, yeah. O kurwa. A jak zauważyliście, to przynajmniej w tej misji aż tak bardzo się nie denerwuję. Jest bardziej, jestem bardziej uspokojony. Tyle dobrze. To szkoda, żeby cały odcinek wyglądał tak, jakbym tylko darł ryja. Pozwól, że mogę, powiedz. Pięknie akurat na styk. Nichuchu. Nie ma tak łatwo, trzeba wbijać z buta. Skąd mnie ładują? Stamtąd? Dobra. Stąd. Jep. Jep. Nieźle. Powolutku. Okej. Wiecie, że ich nie widzę? To wcale nie jest dobry znak. Dobra, wziąłem item. Tu jest. Ja zabiłem go. Chwila ciszy, chwila skupienia i pierdolnąłem go. Okej.
Okej. Kurde, nie za wiele w tej grze widzę, ale trudno. O kurde, to jest dwa helikopterki sobie latają. Chodźcie. Ja nie jestem aż taki głupi, żeby się pakować teraz tam. Wolę troszkę pomyśleć. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na imprezę. Bardzo Państwu dziękuję, że wpadliście. Mam nadzieję, że zrobiłem wystarczający damage, żebyście aż się popłakali. Miłego dnia życzę. Do następnego razu. Do następnego razu. Wszystko już wiadome. Zabiłem was. I ja umrę ostatni. Ja. Patrzę zaraz taki dead. O, jest ich dużo. Puf, headshot. Puf. Puf. O, w szoku jestem. Myślałem, że trafiłem. Coś dużego tu biega. Tu jest raczej czysto, tylko tutaj siedzą. Jep. Jep, kolejny. I jeszcze tam. Co ja tu muszę zrobić? Jakby tam wejść teraz? Pomyślmy. Yeah. Jednak tu wszedłem bez, bez większego problemu.
You almost got everything. Don't bug out now.
I jeszcze coś mam wziąć.
Great.
Stąd.
Now douse their volleyball net with fuel and nail those sons of bitches.
Świetnie, ale kurde. Się trochę władowałem. On się zmienił. Dobra. Przygotowany już jestem na to. Je. No to jakiś mały jest. Przez przypadek włączyłem Gunzer Kinga. Nie chciałem tego koniecznie robić. Chciałem tylko go uderzyć z ręki za pomocą V. Niestety nie udało mi się.
They kicked me out because they thought I was just some chump. But you're gonna show them. You're gonna show them I am dangerous.
Co ja tu mam zrobić? O! Ja nie wierzę. Duża skrzynia z amunicją? Bronią. Shotgun trzydzieści osiem razy sześć. Nic specjalnego, ale zobaczymy. Wielka szkoda. Chyba szkoda. Nie jestem jeszcze pewny. To jest pistolet, ma czterdzieści dwa naboje, nawet fajnie.
Zobaczmy to.
That must have buzzed their towers. No more sweaty slow motion volleyball for you jackasses.
Oh yeah. Nawet nie wie... Co się dzieje?
I got the need, the need to
Kardio?
Co?
see.
Kaloryfer okrutny.
Dobra, dobra.
Those are the guys who kicked me out.
O co chodzi?
Blow 'em away!
No nic.
Ja tak
Ja już wiem, jak ty mówisz. Jo. Jedziemy dalej. Kurde, i padłem. Tak z dupy, wiecie? No nic. Gdzie nas zrespi? Oby nie na początku bazy, bo to by była lekka przeginka.
Thanks for using this Hyperion New U station.
E...
Die again.
Dobra, wykonałem questa. Więc teraz trzeba lecieć po mój samochodzik, po czym... Po czym pojechać... Albo coś jeszcze zrobić, jeszcze jakiś inny quest jest, ok. Zaraz go wykonam, ale jeszcze zabiję tamtych frajerów, co tam są. I wszyscy jak padną, to już będę mógł spokojnie wracać. A chociaż już sobie odpuśćmy. Mamy jedenasty level. Yy, dobra, jak ja tu wjechałem. Ok, już widzę. I wracamy. Wszystko obliczone mam. Wszystko wyliczyłem pięknie. No to trochę nie było piękne. Opa. Opa. Prawie dobrze. Dobra. I to tyle na ten temat. No gdzie ja dokładnie mam jechać? Fuck, to jeszcze było w tej bazie. Czyli sfailiłem. Za chwilę to naprawię. Ja to naprawię, yeah! Musimy poczekać, aż nam się zregeneruje nitro. Speed boost i lecimy. Pięknie, żeśmy się wpieprzyli jak ostatnim razem. Okej. Sobie tam pobiegniemy. Coś tu lata, ale mam nadzieję, że odpuści sobie mnie. Wiem, że jestem gruby z poślad gnoju, ale i tak robię niezły damage ze snajperką, ja! Powinienem chodzić z trzema shotgunami, jedną wyrzutnią rakiet. Niestety jeszcze nie posiadam takiego ekwipunku. Wielka szkoda.
Okej, lecimy dalej. Ta, ostatnio mnie tu zabili. Krytycznie dostał i przeżył. Chyba twardy jest. Co to jest? Co to jest? Trzeba trzech takich zabić. Są twardzi, tyle powiem. Są cholernie twardzi, jeżeli się nie będą tacy trafić ciągle. W przyszłości to będzie ciężka jazda. I ostatni strzał.
You really splashed those suckers.
Przed yeah!
Yeah! Come on back!
Mi się tam podobało. Dużo expa dostaliśmy za nich. A do tego jeszcze wykonałem zadanie. Wykonałem zadanie. Więc idziemy oddać questa. Podejrzewam wam, że nagrywam trochę krótko. Więc żeby sobie nagrać troszeczkę więcej materiału, ee, będę... Wiecie? To zrobimy jeszcze jednego questa. Jak ja dobry, nie? <laughs> Z kilku dni istnieje ten kanał. Czy od dłuższego czasu można powiedzieć, ale od kilku dni wrzucam materiały. I robię to w zaskakująco szybkim tempie, że jestem w szoku, ale zostawiam komputer na noc. Więc niedługo się będzie musiało to skończyć. Dobra, oddajemy questa.
You can be my wingman anytime.
Broń. Niestety nic specjalnego. Dobra, mamy kolejnego questa. Wykonajmy go. Po tym questie chyba już zakończę nagrywanie, ewentualnie zrobię jeszcze jednego. Dobra, tu mamy coś. Aha, mamy jakąś część, okej.
Just finished prepping my truck for those bandit parts. Just get a few more and we'll be good to go.
I lecimy dalej. O, coś się... A, rozumiem, mam tutaj jeździć, po prostu zabijać bandytów. Takich jak ten. I jest zabity i powinien wylecieć z niego item. I wyleciał.
Keep it up! You're just a few more char bandits from having a ride that'll fool those bloodshots.
Jest i kolejny. Nie ma co się opierdziać, więcej was. Świetnie. Już biorę, już biorę. I dawać następnego.
Almost got a bandit car?
Już ostatniego frajera.
Roland can handle whatever the bloodshots dish out, but I generally don't like letting him get tortured any longer than I have to.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do spuszczenia w pierdolu.
Nic jej nagle już nie, nie chcą, już nie chcą? Ale żebym skręcił. Okej, to przejdziemy do kolejnego obszaru. Może teraz coś tutaj wyjedzie? Dawać, dawać. Moje wypieroszki. Zabiję cię. Yeah. Przyjemnie jak pozarabiać trochę tego expa. To jedziemy znowu tam. Okej, jest coś? A, tylko samochód. Jeszcze nie.